Deweloperzy próbują w ten sposób osiągnąć kilka rzeczy. Przede wszystkim chcą zapewnić graczom z większą ilością czasu cele do osiągnięcia i nagrody do zdobycia. Niestety lata grania w M M O sprawiły, że jestem jednym z tych graczy, których mózgi są nabierane przez zapełniające się paski. Jeżeli gra mi się podoba, to możliwość rozpoczęcia ponownego ich napełniania daje mi poczucie osiągania czegoś i wiem, że nie jestem jedynym takim przypadkiem. Drugim celem deweloperów jest próba wyrównania szans między graczami bez życia, takimi jak ja, i tymi z ograniczoną ilością czasu, który mogą poświęcić na granie. Embark zdają sobie sprawę, że rozwiązanie nie jest idealne i nie wyrówna pola tak, jak zrobiłby to globalny wipe czy reset, ale celem ekspedycji jest bycie bardziej sprawiedliwym wobec wszystkich graczy i dostosowanie się do ich możliwości czasowych. No a po co w takim razie mieliby zgodzić się na to gracze? Jak wcześniej wspomniałem, otrzymanie celów i motywacji do grania to jedna z bardziej oczywistych kwestii, ale są też inne. Przede wszystkim jest to opcja rozpoznawalności obecności przy konkretnych eventach w grze. Jeżeli dana ekspedycja będzie nagradzać ozdobami czy tytułami, to po jednym spojrzeniu będziemy wiedzieć, że dany gracz ją ukończył i prawdopodobnie był świadkiem eventów, czy to w grze, czy to w społeczności, które miały miejsce podczas danego sezonu. Możliwość przechwałek dużym czarnym ptakiem świadczącym o ukończeniu ekspedycji też jest nagrodą samą w sobie. Oczywiście to przenośnia, czarny kogut już jest dostępny w sklepie, ale wiecie, o co chodzi. No i finalnie za poświęcenie raidera otrzymamy też nagrody.